Wszyscy czujemy w powietrzu już powiew wiosny. Słońce grzeje coraz mocniej, dzień jest coraz dłuższy, a ręce same rwą się do tego, żeby wziąć w końcu zimę i wyrzucić ją z mieszkania i zacząć wiosenne porządki. Cześć! Ja nazywam się Kasia i dziś na kanale sklepu Alto przetestujemy tego mopa elektrycznego firmy Karcher. Na początku zdradzę Wam sekret. Otóż ja nienawidzę sprzątać. Dla mnie sprzątanie to jest męka, orka na ugorze i coś, za co biorę się na samym końcu w swoim jakby takiej codzienności. Mieszkanie naprawdę musi być pokryte po prostu rzeczami, wszystko musi latać dookoła, żebym ja w końcu zaczęła coś ogarniać. I zazwyczaj i zawsze chcę, żeby to się odbyło sprawnie i szybko. Przyjemność to jest ostatnie, o czym myślę przy sprzątaniu. Mam szczęście, bo razem z moim mężem idealnie się dobraliśmy. W sensie ja gotuję, on je i ja bałaganie, a on sprząta. Dlatego dziś odkryjemy, czy takiego porządkowego leniwca jak ja to urządzenie przekona do sprzątania. Zacznijmy od tego, co charakteryzuje to urządzenie i czym wyróżnia się na tle innych. Karcher FC 5 to rozwiązanie, które ma na celu sprawne i szybkie mycie praktycznie każdej twardej powierzchni. Dlatego idealnie sprawdzi się w naszych domach. Posiada w sobie unikatową konstrukcję 2 w 1, która łączy ze sobą możliwość mopowania oraz zbierania zanieczyszczeń, dzięki czemu nie musimy tak naprawdę wcześniej biegać po całym domu z odkurzaczem, tylko spokojnie jednym urządzonkiem wszystko usunąć. Oszczędność czasu? Jak najbardziej. Oszczędność energii, którą potem możemy spożytkować na jedzenie albo leżenie na kanapie? Oj tak. Porozmawiajmy teraz o tym, co wszyscy najbardziej lubimy, czyli sprawy techniczne. Karcher FC 5 posiada ruchomą głowicę, która pomoże nam dotrzeć do wszystkich trudno dostępnych miejsc. Między meble, pod meble, pod kanapę, czy nawet pomiędzy przestrzeń między podłogą a kaloryferem. Wszędzie, gdzie będziecie tylko chcieli. Dodatkowo bardzo sprawnie manewruje się nim pomiędzy przeszkodami i różnymi wolno stojącymi meblami. Mop jest w stanie wyczyścić 60 metrów kwadratowych powierzchni na jednym napełnieniu zbiornika, a zbiorników ma aż dwa. Jeden na czystą wodę, do której możecie dodać detergent czyszczący, i drugi zbiornik na wodę brudną. Urządzenie posiada moc 460 W i kabel długości 7 metrów.
Jego całkowita wysokość to 122 cm, szerokość 27, a długość 32. Całość waży około 5 kg. W zestawie producent dołącza do niego uniwersalny środek czystości, jedną parę padów czyszczących z mikrofibry i stację dokującą. Elektrycznie napędzane pady z łatwością suną po praktycznie każdej powierzchni, czyszcząc ją, uwaga, z prędkością 500 obrotów na minutę. Dodatkowo urządzenie posiada funkcję samoczyszczenia, stąd drugi pojemniczek na brudną wodę. Mop nie tworzy kałuż ani nie rozlewa nam się na podłodze dzięki swojej niewielkiej wilgoci resztkowej. W związku z tym Karcher FC 5 może być używany właściwie na większości powierzchni, jakie możemy mieć w domu. Na drewnianych podłogach, na linoleum, na płytkach, na czym tylko chcecie. Spokojnie wykorzystacie go nie tylko w powierzchni zamkniętej, ale również na przykład na balkonie. A jak myślicie, jak długo schnie podłoga umyta właśnie takim urządzeniem? Zdradzę Wam. Około 2 minuty. Jak widzicie, nawet na takich <laughs> amatorach sprzątania jak ja robi to wrażenie. Zrobi też na pewno na Was, a na pewno ułatwi i przyspieszy Wam wszystkie wiosenne porządki. Mop elektryczny firmy Karcher wraz z innymi produktami tej marki znajdziecie oczywiście w asortymencie sklepu Alto. No to co? Ja się z Wami powoli żegnam. Pędzę na kanapę, z której będę rozkoszować się widokiem tej pięknie umytej podłogi, a z Wami widzę się przy następnych porządkach. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał sklepu Alto, dajcie łapkę w górę i pa!